Siemano, Totsy Ultimate wjechały, więc szybkie omówienie tych Totsów Ultimate przez bejota. Łapeczki do góry oczywiście bardzo mile widziane. No i co? Mm, Totsy Ultimate, czyli best of the best, czyli najlepsze Totsy z wszystkich ostatnich tygodni Totsów, które były. I co my tu mamy? Mamy do tego dodatkowo karty S B C End of an Era, czyli zawodnicy, którzy kończą swoje kariery, którzy no, są legendami piłki nożnej, więc za chwileczkę sobie do tych zawodników też przejdziemy. Dodatkowe zadania związane z Championsami, także ciekawe, o co tam dokładnie chodzi. No i patrzymy na to Ultimate, no to tu widzimy Bellingham, Mbappe, Bonmati, Smith. Oczywiście tych zawodników jest dużo, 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 dużo więcej. No i będzie można ich trafiać, czy to w paczkach, czy w player pickach za Champions, czy też w paczkach z trzema totsami Ultimate yy, za Champions. Aczkolwiek też widząc tą listę zawodników, yy, o, czekajcie, tu jeszcze mam informację. Zwycięzca finałów i Champions League podejmie z nami współpracę w celu opublikowania ikony zawodnika. Zwycięzca lub zwyciężczyni wybierze jedną z następujących ikon. Larsson, Yashin, Roy Keane, Eto'o, Essien, Rush, Drogba, Best. Niech da Besta, Drogba albo Eto'o, myślę. Fajnie by było. I dopracuje statystyki zawodnika oraz podzieli się swoimi uwagami, aby stworzyć wyjątkowe wyzwanie budowania składów piłkarskie. Fajnie. No wygrał Lenny. Wygrał Lenny, czyli, czyli generalnie gościu z Niemiec, znaczy yy, mistrz Niemiec. Mistrz Niemiec tegoroczny. Także ciekawe, jaką kartę wybierze. Kogo on może tu wybrać? Ciężko mi powiedzieć, czy któryś tu z zawodników będzie jakoś typowo pod niego. Mm, co tu jeszcze mamy? No to jest ten komunikat, który... Aha, sprawdź dodatkowe zadania mistrzostw. No oczywiście sobie sprawdzę. Dodaliśmy do twojego konta właściwe elementy. Możesz je odebrać w sklepie Ultimate Team. Nie wiem dokładnie, o co chodzi, co tutaj dodatkowo mi dodali, ale ja tych paczek... Nie, myślałem, że trochę więcej tych paczek będę mieć. Znaczy nie, dobra, to są jakieś... Aha, Rodman? <laughs> Co to w ogóle jest? Dobra, to szybko sobie mm, przepalam. Wejdę do sklepu, bo co będą mamy? Paczki z żetonami draft. Czy coś tutaj jeszcze dodatkowo dostałem? Zastanawiam się. Na pewno ta paczka z PlayStation Plusa wjechała. No to jest paczka powitalna PlayStation Plus. Yy, jedenaście razy osiemdziesiąt dwa plus, dwa razy gwarantowana cena osiemdziesiąt sześć plus. Dobra, otwórzmy. Chociaż to mówię, teraz szansa na trafienie Totsa jest dużo mniejsza, bo jednak to są Totsy Ultimate, a nie Totsy z danej ligi. A jeszcze wracając do tej myśli związanej z Totsami, no to po prostu tych Totsów Ultimate jest yy, o wiele więcej niż zwykle bywało. Yy, więc, yy, więc to przez to, że oczywiście jest drużyna kobieca chociażby. Ej, poczekajcie, bo ja sobie może tak yy, anuluję to i, i zobaczę, czy mogę ją na przykład... Yy, ale nie, ona jest też na duplikacie. Dobra, nie będę kombinował z tym w tym momencie yy, specjalnie, tylko po prostu sobie wszystkie te karty po prostu przepalę. Yy, także no zobaczymy, zobaczymy, co z tymi Totsami Ultimate będzie. Ja planuję, myślę, dzisiaj pograć troszeczkę Championsy, zobaczymy, jak będzie szło, chyba na P C sobie pogram i, i, i wtedy będzie, wtedy będzie jasne. O, Totsy Ultimate, fajnie tutaj to wygląda. Czerwony Mbappe, czerwony Virgil albo czerwony Bellingham. No dobra, no to zobaczmy te zadania związane z Totsami Ultimate. I tutaj będzie jasne, jakie dodatkowe piki są za Championsy, to mnie dosyć ciekawi.
Nie Puchar T O T S Ultimate, nie kolekcjoner ulepszeń, tylko premia za mistrzostwa T O T S. Okej, czyli mamy tak. Okej. Aha, czyli dodatkowy jeszcze player pick z każdej ligi, tak? Premier League za czternaście zwycięstw i La Liga za szesnaście zwycięstw, jeden z trzech. No dobra, no to tak naprawdę pięć dodatkowych toców jeszcze się zgarnia. pięć dodatkowych player picków, pięć dodatkowych player picków za Championsy. Fajnie. Wydaje mi się, że fajnie. Wydaje mi się, że szesnaście zwycięstw yy, spokojnie sobie tutaj yy, zgarniemy, więc to na zdecydowany plus. Klub Ewolucję i zerkam, bo widziałem też, że nowa ewolucja się pojawiła. Rozświetlenie T O T S Ultimate. Wybierz własną kartę piłkarską T O T S Ultimate plus tej ewolucji, odbierz nagrodę, czyli trzy playstyle plus. Yy, do tego, bo tutaj praktycznie, wow, no, no, no można wrzucić dowolną kartę. Można wrzucić dowolną kartę i teraz zostaje tak, plus pięć, tutaj, czy tak, plus jeden do y, słabszej nogi sztuczek. Wcześniej coś dostaje jeszcze, plus jeden do sztuczek. Yy, Okej, czyli jeśli dobrze widzę, to do sztuczek dostaje plus dwa i plus jeden do słabszej nogi. Czyli tak naprawdę karty, które mają trzy gwiazdki sztuczek i cztery y, słabszej nogi byłyby spoko. Ale no to max siedemdziesiąt overalla. To też trzeba, y, trzeba to uwzględnić. O, z kogo Kutrisa można dać? Z Pogoni? Ciekawe, jak wygląda na ewolucji. dziewięćdziesiąt pięć Koutris. O kurczę. No to pewnie z Ekstraklasy fajne karcioszki tu mogą wyjść, jakby się zrobiło. Yy, myślę, że z ulubionego klubu mogłoby być dosyć ciekawie. Zresztą dam sobie z ciekawości tutaj Ekstraklasę. Jak to będzie wyglądać? P K O B P Ekstraklasa. No Gikiego tu nie wrzucę. No tak, bo max siedemdziesiąt overalla. Kubicki, Jorge Felix. Co my tu mamy? Bobek z L K S-u, Mateusz Żyro. Aha, on ma siedemdziesiąt cztery fizyczności. Odpada. Serafin Szota też za dużo fizyczności z Widzewa. Ale tak patrzę jeszcze na przykład Hinokio ze Stali Mielec. Ile ma wtedy na maksie? A, dziewięćdziesiąt overalla, no tak, bo to jest plus dwadzieścia, plus dwadzieścia pięć overalla, tak, realnie. Plus dwadzieścia pięć overalla, no czyli w miarę zawodników trzeba szukać. Chociaż czy ten overall potem ma takie znaczenie? No widziałem, że na przykład, że Cole Palmer, nie? Srebrny, srebrny Cole Palmer. Jeśli, jeśli, jeśli dobrze tam się przyjrzałem na, na, na stronce na Futbinie, całkiem ciekawie tu wygląda. Yy, Okej, sprawdziliśmy sobie zadania. Tu jeszcze chyba S B C, prawda? Chyba S B C sobie zerkniemy, jak to dokładnie wygląda. Yy, I to są dwie nowe karty, które można zrobić. End of an Era. Yy, jest to Thiago Silva. Jest to Thiago Silva, metr osiemdziesiąt trzy wzrostu, ale no kosmiczne statystyki w defensywie. dziewięćdziesiąt osiem szybkości biegu, osiemdziesiąt przyspieszenia. Ma walkę w powietrzu na zwykłym playstylu, więc to w zupełności wystarcza. Instynkt, kontrola tempa, czyli na L dwa i potężne główki, więc jeszcze W teorii na różnych coś tam może podziałać, a ma dziewięćdziesiąt pięć skoczności. No Thiago Silva dla fanów Chelsea must have. Ogólnie kar- karta myślę, że top. Około pięćset tysięcy monet trzeba na nią wydać. I jeszcze jeden zawodnik widziałem, End of an Era się pojawił, tylko kto to jest i czego już go gdzieś nie pominąłem przypadkiem. Ale mam nadzieję, że nie. Jest! Felipe Anderson. Felipe Anderson, pięć gwiazdek sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi, zawodnik Lazio. I on ma tak, power shoty, wrzuteczki i jeszcze rapid. Czyli dodatkowe przyspieszenie, dziewięćdziesiąt sześć tutaj przyspieszenia i tak, trzydzieści cztery, dziewięćdziesiąt cztery szybkości biegu, metr siedemdziesiąt pięć wzrostu. Też bardzo ciekawa karta. Też bardzo ciekawa karta, a tania, bo to, znaczy tania, jakie, aha, osiem, osiem i osiemdziesiąt sześć. To dosyć przyjemnie, dosyć to przyjemnie wygląda jak na tutaj zawodnika tej klasy. Prawoskrzydłowy, lewoskrzydłowy napastnik, tutaj można go ustawiać na wielu, wielu pozycjach. Także no to na plus, na plus taki, taki grajek. Ma coś jeszcze do strzelania? Finezyjne na zwykłym, okej. Także to całkiem fajnie yy, wygląda. No dobra, yy, teraz tylko jeszcze zobaczyć, od kiedy się Champions zaczyna. Yy, no dobra, tylko że no ja tutaj jeszcze się graj w mistrzostwach, który koniec... Yy, ale to aha, to już wystartowały, bo to do dwudziestej, tak? Nie, za pięćdziesiąt siedem minut, dobra, widzę. Za pięćdziesiąt siedem minut. Dobra, no to yy, przechodzę zaraz do kwalifikacji na pececie i mam nadzieję, że się widzimy wieczorkiem na streamie po dwudziestej pierwszej. Wpadajcie, Twitch T V, ukośnik B J. Do zobaczyska, ciao, yo!